Witam Państwa w kolejnym odcinku. Proszę zobaczyć. Zrobiłem sobie przed chwilą przerywkę w marchewce. Mam też pietruszkę, ale chciałem właśnie Wam pokazać marchewkę. Proszę zobaczyć, te małe marchewki po przerywce, tego nie wyrzucamy. Z tego zrobimy coś naprawdę bardzo pysznego. Jest też tutaj pietruszka, bo pietruszkę też będziemy potrzebować, a dokładnie będziemy potrzebować tą nać z tej pietruszki, bo tą nać dodamy właśnie do tej marchewki. Ona doda wyśmienitego aromatu i naprawdę w słoikach taka marchewka na zimę będzie rewelacyjna. Zapraszam na film. Ja tylko umyję marchewkę i zaraz przebiorę sobie te mniejsze, te większe sobie zostawię, a będę brał właśnie takie o, takiej wielkości marchewki, trochę te większe też. I właśnie w słoiczek będziemy robić te małe marchewki po przerywce. Jeszcze raz zapraszam na film. No i marcheweczki mam tutaj wstępnie umyte, jeszcze mam nieprzebrane, duże, mniejsze. Pietruszka też tu jest. Ale zanim zajmiemy się marchewką, najpierw przygotujemy sobie zalewę, bo zalewę sobie zagotujemy i zalewa będzie sobie stygła, a my w tym czasie zajmiemy się właśnie marchewkami. Zaczynamy przygotowanie zalewy. Najpierw sobie wlewam wodę. Zimna woda, jeden równy litr. Teraz dam sobie ocet jabłkowy. Dlaczego ocet jabłkowy? Marchewka z octem jabłkowym, jeżeli jeszcze nie robiliście, zróbcie, a dopiero później pytajcie mi się, dlaczego ocet jabłkowy, bo to jest naprawdę połączenie rewelacyjne. Tak samo jak robicie surówkę, marchewkę z jabłkiem. Dlaczego? No bo bardzo smakuje marchewka z jabłkiem. Dlatego ja tutaj daję ocet jabłkowy, bo to tak samo właśnie w tym słoiczku jest bardzo smaczne. Teraz wsypuję trochę kulek pieprzu, dam trochę ziela angielskiego. Wszystko jak widzicie robię na oko, nic tutaj nie mierzę. Pięć listków laurowych, może nawet sześć. I łyżeczka, malutka, płaska łyżeczka soli. I to wszystko, co składa się na naszą zalewę. I teraz tą zalewę musimy sobie zagotować. Zalewa stawiana na gaz. Teraz co robimy? Teraz bierzemy dość sporawy garnek. Wlewamy sobie, możemy nawet wlać ciepłej wody. Ja tutaj wsypię jeszcze dwie małe, płaskie łyżeczki soli. I teraz tą wodę wstawiamy na gaz i zaczynamy sobie wodę gotować, bo woda, gdy nam się zagotuje, wtedy sobie tutaj przerzucimy marchewki, które właśnie za chwilę sobie przygotujemy. A marchewki już Wam pokazuję. Wybieramy takie właśnie małe marcheweczki. No i oczywiście te najmniejsze, które mieliśmy, tak jak taka marchewka, taka marchewka. Oczywiście tego nie wyrzucamy. To jest bardzo dobre, nigdy tego się nie pozbywam. Żadna marchewka u mnie w ogrodzie nie ma prawa się zmarnować. Takie marcheweczki. Podczas selekcji marchewki ja sobie tutaj od razu odcinam tam, gdzie była nać, i tutaj spód też odcinamy, bo możemy po prostu sobie go ułamać. I tak marchewka będzie już przygotowana, będzie gotowa do umycia. Takie marchewki, jak widzicie, jak najbardziej jeszcze możemy dać. Ja tutaj wybrałem tylko te największe, sobie odłożyłem, a te wszystkie pójdą właśnie do słoiczka. Kończę selekcję marchewki i zaraz powiem, co robimy dalej. No i marchewka gotowa. Część, można powiedzieć, bardzo malutka, część troszeczkę większa, największa oczywiście odłożona. Ja marchewki mam tutaj około półtora kilograma.
I tą zalewę, którą właśnie Wam podałem, ta proporcja będzie właśnie na te półtora kilograma. Teraz robimy, bo ja już widzę, że woda zaczyna mi się gotować. Szybko musimy teraz porządnie umyć tą marchewkę. Oczywiście marchewka, jeżeli ze swojego ogrodu, to jeszcze jest młoda marchewka, więc tutaj nie musimy skórki obierać, tylko ją dobrze myjemy. W międzyczasie przygotowywania mycia marchewki zagotowała się zalewa. Teraz zalewę sobie zostawiam na bok, niech sobie trochę wystygnie, bo gdy zalewa sobie ostygnie, dodamy do niej trochę miodu. Marchewkę też już mam umytą, woda się gotuje. Zanim jeszcze marchewkę rzucimy do wody, te większe marchewki przekrawam sobie na pół, a jeżeli jest naprawdę duża, to nawet sobie przekrawam na cztery części. A te małe marchewki, tak jak są, tak zostawiamy. Marchewka przygotowana, woda się gotuje. No i teraz powoli sobie tutaj przerzucamy na gotującą wodę. No idealnie. Tak to właśnie powinno wyglądać. Ona za chwilę znowu się zagotuje i od momentu zagotowania zmniejszymy sobie gaz, tak żeby woda tylko delikatnie się gotowała i tą marchewkę pogotujemy dziesięć, maksymalnie piętnaście minutek. Marchewki tam się ładnie gotują. Zalewa już sobie trochę przestygła. Teraz tutaj dorzucam cztery duże łyżki miodu. Miód dajecie dowolny, oby to nie był jakiś miód leśny, spadziowy tego typu, bo są to bardzo silne, mocne, smakowe miody, więc miód dodajemy wielokwiatowy, akacjowy, lipowy. Takie właśnie miody są najlepsze. No i czwarta łyżka miodu dodana. Teraz musimy tylko ten miód tutaj przemieszać i rozpuścić go w tej zalewie. No i zalewa będzie, można powiedzieć, gotowa. Musimy teraz tylko poczekać na te dziesięć piętnaście minut gotowania marchewek. I teraz w tym czasie jeszcze zostało kilka minutek, przygotujemy sobie od razu słoiki. Proszę zobaczyć, ja swoją marchewkę gotuję tutaj już około dziesięć minut. Wbiłem sobie widelec w największy, można powiedzieć, kawałek. I ta marchewka, ona już jest prawie taka, jak być powinna. I dla mnie to już jest moment idealny, żeby ten gaz tutaj odłączyć. Marchewkę sobie odcedzę, bo jeszcze będziemy tą marchewkę pasteryzować, więc ona podczas pasteryzacji też sobie jeszcze trochę zmięknie. Oczywiście, jeżeli chcecie bardzo miękką marchewkę, możecie sobie ją pogotować piętnaście minut. Ja swoją tutaj gotowałem dziesięć minut, teraz ją odcedzam, no i za chwilę przekładamy sobie słoiki. Marcheweczka na durszlaku, no powiedzcie, że ona nie wygląda smakowicie. Teraz bierzemy słoiki i przekładamy sobie marchewkę w słoiki. Ja tutaj wkładam kilka marchewek. No i pamiętajmy, mieliśmy przecież pietruszkę. Wrzucam trochę pietruszki tutaj i na pietruszkę znowu daję trochę marchewki. Trzeba uważać, no bo marchewka jest naprawdę gorąca. Pietruszka tutaj daje naprawdę wspaniały aromat, a jeszcze ta zalewa z dodatkiem miodu. Naprawdę marchewka rewelacyjna. I jeszcze raz trochę pietruszki.
I znowu przykrywamy marchewką. I pamiętajmy, żebyśmy tutaj tak dokładnie szczelinki wypełniali, bo jeżeli będziemy tak sobie po prostu rzucać, jak to idzie, może nam czasem pod koniec braknąć zalewy, żeby te wszystkie słoiki zalać. Napełniamy tak sobie teraz wszystkie słoiki. Marchewkę mam w słoikach. Teraz nie pozostało nic innego, jak ją po prostu zalać. Zalewa sobie przestygła. Zalewamy sobie każdy słoiczek. Możemy śmiało po jednym listku zostawić laurowym na każdy słoik. To w ogóle w niczym nie będzie przeszkadzać. I oczywiście na koniec, jak skończy się już zalewa, na spodzie mamy ziele angielskie, pieprz w ziarnach. To wszystko dodajemy sobie tutaj jeszcze do każdego słoiczka. Proszę zobaczyć, ostatnie kropelki zalewy. No nie wiem, jak to ostatnio wychodzi, że naprawdę ta zalewa mi na styk wychodzi. Muszę robić zawsze trochę więcej, bo kiedyś mi braknie i dopiero będzie kłopot. Pięknie to wygląda. Zakręcamy i przygotujemy sobie garnek do pasteryzowania. No i standardowo na spodzie szmatka. Yy, wodę wlewamy centymetr, dwa centymetry poniżej szyjki. No czytałem, że nieraz wy robicie inaczej, że nieraz zalewacie do pełna wodą. No ja zawsze robiłem tak i tak zawsze będę robił. I teraz od momentu, jak taka woda się zagotuje, zmniejszamy sobie palnik tak, żeby to tylko delikatnie sobie bulgotało i pasteryzujemy to dziesięć minut. W zupełności dziesięć minut wystarczy. Marchewka zapasteryzowana, ajajaj, gorąca jeszcze. No co wam tu dużo powiedzieć. Kolejne znakomite przetwory na zimę zrobione. Sami powiedzcie, jak z tą pietruszką się wyśmienicie prezentuje, a uwierzcie mi, z tą zalewą jest naprawdę marchewka smaczna i możemy ją sobie zjadać bezpośrednio, możemy sobie z niej zrobić jakąś sałatkę do potraw różnych, naprawdę tutaj pole do popisu jest duże. Mam nadzieję, że film się podobał, mam nadzieję, że skorzystacie właśnie z takiego przepisu. Napiszcie mi w komentarzu, co jeszcze do takiej marchewki na przykład wy dodajecie, z chęcią sobie poczytam. Nie zapomnijcie dać łapkę do góry. Pamiętajcie oczywiście o dzwoneczku, który powiadam w moich kolejnych filmach. No i oczywiście, jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, zapraszam do subskrybowania. Teraz życzę wszystkim dobrego wekowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!